Do tragicznego zdarzenia, wskutek którego śmierć poniósł 55-letni mężczyzna, doszło na ulicy Jasińskiego na osiedlu Młodych. Naprawiał on swój samochód w garażu.
W sobotę wieczorem dyspozytor pogotowia ratunkowego powiadomił Komendę Powiatową Policji w Świdnicy o zdarzeniu, do jakiego doszło na osiedlu Młodych w Świdnicy. Jak się okazało, 55-letni mieszkaniec Świdnicy naprawiał samochód w swoim garażu. Garaż był zamknięty, samochód był odpalony. W wyniku tego zdarzenia doszło do zatrucia mężczyzny. Na miejscu zdarzenia prowadzili czynności także technicy kryminalistyki, nie stwierdzili działania osób trzecich.
Pomimo błyskawicznej akcji reanimacyjnej mężczyzny nie udało się uratować. Do drugiego śmiertelnego w skutkach zdarzenia doszło w jednym ze świdnickich klubów na terenie rynku. Młody mężczyzna zmarł tam w okolicach czwartej nad ranem. Obecnie prowadzone jest śledztwo przez Świdnicką Prokuraturę Rejonową. Wstępne oględziny nie stwierdziły żadnych obrażeń na ciele denata. Jeszcze dziś wybrany zostanie lekarz, który przeprowadzi sekcję zwłok, mówi Marek Rusin, prokurator rejonowy. Dodaje również, że całe śledztwo jeszcze trochę potrwa. Zgłaszają się do nas świadkowie tego wydarzenia, których przesłuchujemy na bieżąco.